Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które posłuży jako podstawa dzisiejszego rozważania, to słowo z Księgi Jonasza, z ostatniej jego części, z 4 rozdziału. <coughs> Przepraszam, <clears throat> wersety od 1 do 11. Od 10 do 11, ale ten 10 mam w Biblii zapisany, a tego 10 tutaj na kartce nie mam. Także poczekajcie, ja sobie otworzę. O, mam. Czytam trzeci rozdział, końcówkę, bo jakbym przeczytał tą początek czwartego, to nie wiadomo, dlaczego Jonasz by się tak naprawdę gniewał. Więc tak. A gdy Bóg widział ich postępowanie, że zawrócili ze swojej złej drogi, wtedy użalił się Bóg z nieszczęścia, które postanowił zesłać na nich i nie uczynił tego. Jonaszowi bardzo się to nie podobało, także się rozgniewał i modlił się do Pana, mówiąc: ach, Panie, czy nie to miałem na myśli, gdy jeszcze byłem w mojej ojczyźnie? Dlatego pierwszym razem uciekałem do Tarszyszu. Wiedziałem bowiem, że Ty jesteś Bogiem łaskawym, miłosiernym, cierpliwym i pełen łaski, który żałuje nieszczęścia. Otóż teraz, Panie, zabierz moją duszę, bo lepiej mi umrzeć, aniżeli żyć. A Pan odpowiedział: czy to słuszne tak się gniewać? Potem Jonasz wyszedł z miasta i zamieszkał na wschód od miasta i zrobił sobie tam szałas i usiadł w jego cieniu, aby zobaczyć, co będzie się dziać w mieście. A Pan Bóg wyznaczył krzew rycynowy, aby wyrósł nad Jonaszem, dawał cień jego głowie i osłaniał go przed grożącym mu nieszczęściem. I Jonasz radował się bardzo z tego krzewu rycynowego. Lecz nazajutrz, z pojawieniem się zorzy, wyznaczył Bóg robaka, który podgryzł krzew rycynowy tak, że usechł. A gdy wzeszło słońce, zesłał Bóg suchy wiatr wschodni i słońce prażyło głowę Jonasza tak, że omdlewał i życzył sobie śmierci, mówiąc: lepiej mi umrzeć niż żyć. Wtedy rzekł Bóg do Jonasza: czy to słuszne tak się gniewać z powodu krzewu rycynowego? A ten odpowiedział: słusznie jestem zagniewany i to na śmierć. A Pan rzekł: ty żałujesz krzewu rycynowego, koło którego nie pracowałeś i którego nie wyhodowałeś. Wyrósł on w ciągu jednej nocy i w ciągu jednej nocy zginął. A ja nie miałbym żałować Niniwy, tego wielkiego miasta, w którym żyje więcej niż 120 tysięcy ludzi, którzy nie umieją rozróżnić między tym, co prawe, a tym, co lewe, a nadto wiele bydła. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen.
Przyznam wam się szczerze, że uwielbiam Księgę Jonasza. Nie tylko dlatego, że jest krótka, ale dlatego, że w tym krótkim tekście jest tak wiele przenośni i tak wiele wartości, która, że tak powiem, jest no niesamowicie pokazuje istotę człowieczeństwa, albo tego, jakim my jesteśmy, albo jakim bywamy, albo może łatwiej powiedzieć, jakimi po prostu jesteśmy. Zobaczcie, miało zginąć 120 tysięcy ludzi. Ten człowiek był wysłany po to, żeby ci ludzie nie zginęli. No ale mówił, że Pan Bóg przyniesie karę. Tak? Jeżeli Pan Bóg tej kary nie zesłał, no to on zrobił sobie z gęby. No i podejrzewam, że jakby tam w mieście dłużej posiedział, no to by go wytykali. No to jest ten, co tam opowiadał, że nie wiadomo, co się wydarzy, a się nie wydarzyło. Tylko takie miał zadanie. I wiecie, my bardzo często chcielibyśmy być dobrze potraktowani za naszą pracę. Chcielibyśmy godnie być wynagrodzeni. Myślę, że Jonasz też. Natomiast spotkało go coś zupełnie innego. Natomiast dlaczego go to spotkało? I o czym w ogóle dzisiejszy tekst jest, chciałbym wam powiedzieć na samym początku. Mianowicie ten człowiek jest już po tym, jak na nowo się narodził. Znaczy, jeżeli możecie wrócić do domu i przeczytać całą Księgę Jonasza, to byłbym wdzięczny, bo myślę, że cały ten kontekst jest dość istotny. Jeżeli ktoś nie pamięta, że ten człowiek wsiadł do łódki, bo Pan Bóg go wysyłał do Niniwy, ten stwierdził, że do Niniwy nie pojedzie, a popłynął do Tarszyszu. Tam z łodzi go wyrzucili, połknęła go ryba, ryba go wypluwa, on w końcu tam idzie do tej Niniwy, robi co ma robić, ale okazuje się efekt jaki jest, taki dzisiaj usłyszeliśmy. Tak? Natomiast co jest dzisiaj istotne, to to, że ten człowiek w tej przenośni Jonaszowej, tej wielkiej ryby, narodził się już na nowo. Bo to nie jest ten moment, w którym Jonasz mówi i żałuje, że to się wszystko wydarzyło, że ci ludzie żyją, że wszystko jest w porządku, że ci nie zginęli, że to miasto jest stało jak stało i że wszystko jest dobrze, że Pan Bóg wybaczył. To to już jest nowonarodzony człowiek, bo w przenośni tej księgi wyplucie przez rybę to jest nowonarodzenie, to jest te nowe życie, to jest te nowe zrozumienie świata. I zobaczcie, co się dzieje. Ten człowiek niby nowonarodzony, niby już wszystko wiedzący, jest mający relację z Bogiem, szukający Go i go znalazł. Cały czas ma jakieś dziwne pretensje. To do Boga, to do ludzi, ale myślę też w dużej mierze i do siebie. Ale żeby jakby pełnię złapać tej osoby, bo to Jonasz jest w centrum dzisiejszego tekstu tak naprawdę, a nie ci ludzie, którzy ocaleli.
To słowo Jona w języku hebrajskim to gołąb. A gołąb nie tylko jest symbolem Ducha Świętego, ale gołąb jest też symbolem ptaka, który fruwa w przestworzach, który nie ma swojego miejsca, który myśli gdzieś wysoko, który nie ma za bardzo gdzie usiąść, bo jego myśli niosą wszędzie i nigdzie. Jonasz to jest taki marzyciel, Jonasz to jest taki ktoś fruwający wysoko, więcej myślący niż robiący, bojący się rzeczywistości, bojący stać twardo na ziemi, do której Pan Bóg go posyła. On stwierdzi, że on nigdzie nie będzie stał, on popłynie. To jest człowiek, który nie za bardzo chce widzieć świat takim, jakim on jest. On widzi siebie zawsze w centrum. On nie widzi nikogo innego, on widzi siebie. I to jest pierwsza rzecz, którą musimy zrozumieć, że Jonasz to jest taka postać, która wymyśliła siebie i myśli o sobie więcej niż nim jest. Żeby to tak jakby zobrazować może bardziej dokładnie, ja przez jakieś tam dobre 8 lat wyczynowo trenowałem sport. Tak? Ja w mojej głowie cały czas jestem sportowcem. Tak? Cały czas jestem gotowy do treningu, w mojej głowie jestem w stanie robić rzeczy, których nie jestem w stanie już zrobić. I to bardzo szybko się weryfikuje i na bieżni, i na macie, wszędzie to widać, ale ja cały czas w mojej głowie jestem sportowcem. Myślę o sobie więcej niż jestem. Ale mój wiek, moje umiejętności spadły. Ale wiecie, w naszej głowie bardzo często jest tak, że my podbijamy nasze umiejętności. Myślimy o sobie więcej niż tak naprawdę jest w rzeczywistości. Nasz angielski zawsze jest idealny do momentu, w którym się nie skonfrontujemy, że ten angielski nie do końca jest taki, jaki powinien być. Angielski, niemiecki, jakikolwiek inny język, tak? Nasze umiejętności są tak dobre, dopóki ich nie skonfrontujemy. No to chciałbym właśnie, żebyśmy zobaczyli właśnie taką postać, która nie do końca wie, kim jest. Ona myśli o sobie coś, ale rzeczywistość pokazuje zupełnie coś innego. I to jest właśnie ten Jonasz, który przeżył wiele. Bo Pan Bóg mu pokazał, że jest powołanie, do którego powinien się przyzwyczaić, on powinien pójść do tej Niniwy i on powinien tam zrobić swoje. To znaczy, że ma powiedzieć tym ludziom, żeby się nawrócili, że robią źle, że nie odróżniają prawa od lewa, że dobro to dobro, zło to zło. Tak? On miał tam iść i im powiedzieć, że słuchajcie, jak się nie nawrócicie, to się to dla was źle skończy. W końcu idzie po nowym nawróceniu, po nowym życiu, po zrozumieniu tego, kim tak naprawdę jest i jest strasznie zły na Pana Boga. Mój Boże, to ja po to to wszystko robię dla Ciebie.
Żebyś mi teraz pokazał, jakim jestem słabym, że teraz pójdę do tego miasta i będą się ze mnie śmiać. Że mówiłem, obiecywałem, straszyłem. No i co teraz? Nic się nie wydarza. Ci ludzie powiedzą, no to ten taki, wiecie, trefny gość, nie? On tam coś kiedyś opowiadał, że tu wszystko się zawali, że tu wszystko zostanie spalone. A teraz chodzi tutaj taki chyba nie do końca. No to stwierdził, że wyprowadzi się poza miasto, no i będzie patrzył, bo może Bóg jednak zechce jednak tą Niniwę zniszczyć. I on ma straszny problem z tym, że Pan Bóg wybacza. To nie jest też nasz problem. Problem chrześcijan, którzy no, całe życie chodzą do kościoła, modlą się, składki płacą, nawet radia słuchają, w tym naszym kontekście, wiadomo, polskim, tak? I telewizję oglądają tą, co należy. A Pan Bóg mówi, że On woli jednak tych, którzy się tak nawrócili. Ci, którzy kiedyś byli, ale wrócili, to On tych woli. I oni się strasznie cieszą. Aniołowie, Pan Bóg, On się strasznie z tego cieszy. Jonasz mówi, nie, no to nie może tak być. Ja czekam na nagrodę. Ja chcę być doceniony. Nie chcę, żeby się ludzie ze mnie śmiali. No i Pan Bóg mu taką szkołę życia dał. Ten się wyprowadził najprawdopodobniej dlatego, bo nie chciał narażać się na śmieszność. Pan Bóg dał mu, no właśnie co? No drzewo. Wyrosło, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak. Aczkolwiek czytałem, oglądałem na YouTubie jakiś film, że są takie drzewa, które potrafią dość szybko wyrosnąć. Być może to było jedno z takich drzew, czy krzewów, które dały mu cień. I on był strasznie zadowolony, no bo, no wiecie, tamten rejon to raczej rejon ciepły, tak? My dzisiaj wychodząc, ja tutaj stojąc przy ołtarzu już czuję, że w tej todze generalnie jest ciepło, tak? No to wyobraźcie sobie, że na pełnym słońcu siedzicie, no i patrzycie na te nieuniknione, patrzycie z chęcią, żeby to się wszystko skończyło, żeby ci ludzie z Niniwy zniknęli. No jak Pan Bóg mu dał te drzewo, to powiedział, no to teraz ja mogę sobie popatrzeć, nie? No i siedzi, i siedzi, dzień mija, ale Pan Bóg miał inny pomysł trochę na to. I mówi, da robaka, żeby to drzewo zeżarł. To drzewo oczywiście jest zjedzone i on znowu strasznie narzeka. Nie, no tak było dobrze, już miałem taki fajny widok i zacieniony i wszystko było w porządku, tak? A teraz jeszcze tego drzewa nie mam. I znowu zły na Pana Boga. To też nie jest nasz problem? Że mówimy, jak coś się nie dzieje tak, jakbyśmy chcieli, to mówimy, Panie Boże, no tak żeśmy się umawiali? To po to do tej konfirmacji szedłem, komunii, chrztu dzieci posyłamy, żeby co? Żeby teraz jakieś robaki mi drzewa podjadały i cienia mnie pozbawiały, tak? To o to chodzi?
Wiecie, jak się czyta Pismo Święte, <clears throat> to raczej widzi się ogromne doświadczenie ludzi, którzy chodzą z Bogiem, a nie wielkie błogosławieństwa, które są zawsze jakby w sposób równy, w sensie takim, że jak mi wszystko idzie dobrze, to Pan mi Bóg błogosławi. Natomiast ja mam takie przeczucie, że w Biblii, tak jak i w naszym życiu, jak wszystko idzie dobrze, idzie gładko, to ja już mam takie z tyłu, może błędne, ale ja mam takie z tyłu przeczucie, oj, zaraz coś się wysypie. I chyba tak trochę jest. Ja zakładam trochę inne podejście do chrześcijaństwa, w którym raczej musimy wychodzić poza to, co łatwe. Raczej kiedy wszystko wychodzi nam dobrze, to znaczy, że to jest raczej droga w dół niż do góry. Bo wiecie, jak idziecie w góry i chcecie oglądać te wszystkie piękne widoki, no to raczej w dół się nie schodzi, prawda? Jak chcemy piękne widoki zobaczyć, no to musimy wysiłek włożyć i na tą górę się wdrapać. I w życiu jest dokładnie tak samo. Zobaczcie, tak dlatego prosiłem, żebyście jak wrócicie do domu, przeczytali Księgę Jonasza. W jego tym podejściu do tego wieszczenia końca Niniwy było coś takiego dziwnego. Bo jak on powiedział, że on nie chce do tej Niniwy pójść, no to stwierdził, że kupi sobie bilet na statek i on sobie popłynie w innym kierunku. I okazuje się, że on ten bilet bez problemu kupił. Pogoda była idealna, marynarze byli przychylni, wszystko szło idealnie. Dlaczego Pan Bóg nie zesłał brzydkiej pogody? Dlaczego kapitan nie był niemiły i powiedział, o nie, ja nie mam miejsca, bo to mam pełen dok, nigdzie się nie będę brał. Czemu tak Pan Bóg nie zrobił? Mógł to zrobić, prawda? Natomiast to wszystko się układało idealnie. To tak jak w naszym życiu. Bardzo często mówimy tak, to mi się zgadza, to mi się zgadza, tamto mi się zgadza, a praca, a pieniądze, a samochód, a dzieci, wszystko jest dobrze. I nagle okazuje się, że nie do końca. Niby to wszystko mamy, ale wewnątrz czujemy jakąś taką pustkę. No bo gdzie ja tak naprawdę idę? Co ja tak naprawdę chcę osiągnąć? I myślę, że historia dzisiejsza pokazuje tak naprawdę, że Bóg chce jednak nas wytrącić z równowagi. Chce nam postawić w miejsca, w którym będzie nam trudno, nie po to, żeby utrudnić nam życie, ale po to, żebyśmy mogli się rozwinąć. Cały czas. Wiecie, emeryturę wymyślili w XIX wieku? Dobrze się mylę? Tak? Koniec XIX, początek XX wieku możemy mówić o tym, że mamy emerytury. Natomiast do XIX wieku, czyli przez większość jednak istnienia ludzkości, ludzie zakładali, że będą pracować całe życie. Prawda?
I zobaczcie, co się dzieje z ludźmi. Znaczy, ja nie chcę generalizować, ale mam taką obserwację, nie popartą żadnymi statystykami, ale mam taką obserwację, że ludzie, jeśli pójdą zbyt wcześnie na emeryturę, zwłaszcza mężczyźni, to widzę na 100%, to widzę, zwłaszcza mężczyźni, jak idą zbyt wcześnie na emeryturę, to mają ogromne problemy ze sobą, z wszelkimi rodzajami używkami, po które bardzo chętnie sięgają i w zasadzie szybko umierają. Bo co? Bo być może nie mają celu, bo być może przestali właśnie pracować, tak? A praca dawała coś więcej niż tylko i wyłącznie pieniądze, tak? Ale poczucie obowiązku, poczucie celu, wiele, wiele rzeczy, innych rzeczy. I dlatego dzisiejszy tekst pokazuje mi, że jeżeli jest zbyt prosto, jeżeli wydaje ci się, że Pan Bóg ci błogosławi, bo wszystko jest tak, jak ma być, tak? Jest poukładane, posprzątane, wszystko się zgadza, pieniądze, samochody, mieszkania, wszystko jest dobrze, to znaczy, że trzeba się mocno rozejrzeć i zastanowić, no dobra, to co ja teraz mogę zrobić, żeby wytrącić się z tego poczucia bezpieczeństwa. Z poczucia, no nie chcę użyć tego słowa, ale wszyscy wiedzą, o jakie słowo mi chodzi, żeby wytrącić się z tego. Ja powiem, codziennie staram się wytrącać z takiego poczucia dobrostanu, wstając bardzo wcześnie rano. To mi pomaga. To mi wydłuża dzień. Oczywiście potem jestem trochę bardziej zmęczony, ale to mi pomaga. Nie daję swojemu organizmowi odpocząć w zupełności, w 100%. Mam jeden dzień, w którym nic nie robię, nie trenuję, nie robię nic. Ale tak staram się cały czas. Bo mam taką tendencję, niestety u siebie to zauważyłem, że jak nie mam, wstaję rano i nie mam napisanego, co mam dokładnie zrobić, to za dużo czasu spędzam przy telefonie. Jakoś go tracę, rozmyślając, jak ten gołąb latający tam gdzieś tak. To sobie tu pojadę, to tu sobie coś zrobię. To się zastanowię, czy zjeść to, czy tamto, a potem okazuje się, że jem i to, i tamto. Tak? Bo tak sobie bez celu funkcjonuję. Ja tak mam. Dlatego muszę się wytrącać jakby z tego poczucia komfortu, bezpieczeństwa i mówić, nie, nie, stary, ty musisz działać. I myślę, że nasi przodkowie, większość z naszych przodków funkcjonowała tak cały czas. Myśleli o tym, bo i nie było tak, że mogli pójść do sklepu i kupić, tak? Tylko wiedzieli, że muszą to albo upolować, albo wyhodować, albo odłożyć na później w piwniczce, albo zamarynować, cokolwiek, tak? Oni cały czas myśleli. A my dzisiaj nie musimy myśleć. Za nas myślą, jak sobie odpalimy to czy tamto, nie? To tam wszystko nam powiedzą, wszystko wiedzą. I my wtedy myślimy tak, jak nam powiedzą. Tak więc zobaczcie, dwie rzeczy są dla mnie dzisiaj istotne w dzisiejszym tekście. Już kończę. Pierwsza to to, że my mamy jakieś takie dziwne tendencje do tego, żeby uważać, że Pan Bóg błogosławi wtedy, kiedy wszystko jest tak, jak chcemy. Ja stawiam tezę, że jest inaczej. Że właśnie wtedy, kiedy nie jest tak, jak chcemy, to Bóg nam Błogosławi, życzy nam wszystkiego dobrego. Masz trudno, to ja ci życzę wszystkiego dobrego. Radź sobie. Radź sobie. Ja ci będę stał obok. A nie, ja ci będę niósł. Czasami będzie mi niósł, ale radź sobie. Tak? I druga rzecz to taka, że jesteśmy strasznie zawistni jednak. Nawet jako chrześcijanie, nawet jako nowonawróceni. Nawet jako zdeklarowani katolicy, luteranie, prawosławni, zielonoświątkowi, baptyści, bywamy zawistni. Żałujemy, że Pan Bóg wybacza wszystkim, że Pan Bóg chce wszystkich do siebie, że kocha wszystkich. My byśmy chcieli, żeby tylko nas. I to są takie dwie nauki z tej księgi, która, jak powiem, jest krótka i którą zachęcam, żebyście przeczytali. Amen.